Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na taki home tour. Chcę Wam pokazać dom rodzinny właśnie moich dziadków. Pokażę Wam, jak wygląda w środku i z zewnątrz. Od razu powiem, że jest on taki europejsko-japoński. Dom jest dosyć spory, bo ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć sypialni, więc no, jak na japońskie standardy jest to taki średni, troszkę może nawet większy niż średni dom. Więc chodźmy, teraz Wam pokażę, jak wygląda w środku. Jesteśmy właśnie w sypialni dziadka, więc jak widzicie, u dziadka w sypialni jest tatami. Są takie tradycyjne szafy, w których właśnie mamy pościel. Mamy tam też schowane futony. Po prostu rozkłada się taki, powiedzmy, materac na ziemi i tak się śpi. To jest całkiem wygodne, już zdarzyło mi się tak spać. Jest strasznie gorąco, ale z plusów, o dziwo, nie ma tak dużo owadów. Jestem w ogóle w szoku w tym roku. Nie pogryzły mnie komary, nie spotkałam jeszcze żadnego takiego, wiecie, gigapająka. No, słychać tylko dźwięk cykad, nie wiem, czy słyszycie. Może na zewnątrz Wam pokażę lepiej. Także widzicie, mamy tutaj takie tradycyjne okiennice i oczywiście <laughs> musi być właśnie moskitiera, bo jednak no, do tej pory w Japonii było bardzo dużo owadów. Dajcie znać, jeśli właśnie też odwiedziliście Japonię w ostatnim czasie, czemu jest w tym roku mniej owadów? Dosłownie zawsze jestem pogryziona, cała pogryziona, a w tym roku w ogóle. Jestem w ogóle zachwycona drewnem. Kocham drewno i mam nadzieję, że kiedyś w moim wymarzonym domu też sobie zrobię taki tradycyjny pokój. Myślę, że takie wnętrze od razu uspokaja. No bardzo bym chciała takie mieć. A tutaj widzicie trofea dziadka, bo dziadek jest świetnym golfistą. Mnie niestety to nie idzie zbyt dobrze, ale no bardzo bym chciała się jeszcze trochę doszkolić, żeby przynajmniej na jakimś takim przeciętnym poziomie. A tutaj widzicie, jest taki sprytny schowek i drabinka, która tutaj, widzicie, nie wadzi, ale można ją sobie postawić i na górze mieć no, jakąś swoją małą graciarnię. Tutaj jest druga sypialnia dziadka. On często tak spał na zmiany. Jedną noc właśnie na tatami, jedną noc na takim, no, że tak powiem, europejskim łóżku, wyższym łóżku. I tutaj też ma laptop, sobie coś ogląda, pracuje. Z wykładziną, bo oczywiście, no myślę, że każdy wie, że w Japonii nie można wchodzić w butach. A tutaj jeszcze przed wejściem na tatami ściągamy też jakiekolwiek obuwie, nawet to domowe.
Tutaj mamy okno i... O, mój brat chyba jest na zakupach, ale to jest właśnie jego pokój. Ma bałagan, ale nie przestraszcie się, ja mam jeszcze większy. A, taki mamy widoczek. Taki jest widok z okna. No to jest taka wieś, więc jest bardzo spokojnie, cicho. Naprawdę świetnie się tutaj pod tym kątem śpi, bo słychać tylko i wyłącznie cykady. Więc no taka sielankowa japońska wieś. Łóżko, klimatyzacja, bez klimatyzacji byśmy nie przeżyli naprawdę. I ten pokój się nie zmienił, w ogóle się nie zmienił od ponad 20 lat, bo w tym pokoju no, nocowaliśmy jeszcze jako dzieci. W ogóle popatrzcie, jaki piękny sufit, taki zielony. Troszkę kurczę, ten telefon nie oddaje koloru. O, może teraz tak widzicie, jaki on jest piękny, taki kolor maczy, <laughs> że tak powiem. Uspokajający. W ogóle zielony jest cudownym kolorem, takim kojącym. No, w każdym razie tutaj właśnie podczas naszych pierwszych wakacji spędziliśmy 2 miesiące właśnie w tym pokoju. Ale teraz jest to pokój Gabriela. On tutaj często przylatuje. W tym roku będzie co najmniej 3 razy. W zeszłym był 5. A mój pokój jest tutaj. Tylko przepraszam Was, jest jeszcze większy bałagan. O, mam zasłonięte okna, bo jest upał. Wyłączyłam klimatyzację, bo inaczej musiałaby iść cały, cały czas. Ale widzicie, jak zielono, słonecznie. I ten pokój zawsze na mnie czeka, także... O, to jest wejście do domu. Także później Wam pokażę z zewnątrz. Gabriel z dziadkiem pojechali na zakupy, na jakiś targ warzywny. Także tak się prezentuje piętro. Nie ma tutaj łazienki, bo wiem, że w wielu polskich domach, no jeśli jest to dom, to ma co najmniej 2 łazienki. Tutaj mamy jedną, ale zaraz Wam pokażę, jak jest świetnie przemyślana. Także teraz muszę uważać, bo są bardzo strome schody. Już Wam pokażę. A tutaj jest wejście do domu, czyli tak zwany genkan, w którym zostawiamy buty. Tu mamy kapcie. I Tutaj była sypialnia babci, a teraz jest centrum dowodzenia taty. O, tata tu pracuje. Nagrywa <laughs> zajęcia, prowadzi tutaj lekcje w ogóle online, także praktycznie nie śpi, idzie spać o 4 albo o 5. A później zamiast pójść spać, to idzie nad morze robić zdjęcia, także no nie wiem, jak on funkcjonuje, ale ma dużo mikrodrzemek. <laughs> Zasypia w sekundzie, nawet na stojąco. A to jest chyba najładniejszy pokój.
No,
Najładniejszy sobie tata wziął.
najładniejszy, bałagan, najwięcej bałagan tutaj.
No to prawda, bałagan jest <laughs> największy.
Mamma mia.
Ale ma śliczne widoki. No, taki do medytacji pokój.
To prawda.
Super jest. O. Dobrze, idziemy teraz do łazienki. <laughs> To jest jeszcze większy bałagan pewnie. A, damy radę. Okej, tu idziemy. I jest łazienka. I ona jest tak sprytnie właśnie przemyślana, że właściwie, czekajcie, zaświeci mi się światło. Tu jest łazienka, która się dzieli właściwie na trzy sfery, czyli tutaj mamy, popatrzcie, wspaniały washlet, który się z nami wita. Cudowny wynalazek. Podobno w Polsce już jest coraz bardziej przystępne, coraz bardziej są przystępne te washlety. Gabriel ma u siebie w domu. Ja jak się w końcu wybuduję, to też bym chciała. I tutaj popatrzcie, mamy taką zasłonę, także jedna osoba oczywiście może być w toalecie, druga osoba może się po prostu umyć i popatrzcie, to jest łazienka, która również składa się powiedzmy z dwóch sfer, czyli tutaj możemy sobie wziąć prysznic, widzicie, mamy takie krzesełko, żeby się tak porządnie umyć, możemy sobie usiąść i się porządnie umyć. Tutaj mamy prysznic i wanna. I wanna jest taka specjalna, ona trzyma temperaturę, możemy sobie ustawić temperaturę, przykryć właśnie tymi, taką pokrywą, że tak powiem, i ona trzyma temperaturę, ale przyznam Wam szczerze, w takich upałach jest 36 stopni, nie chce mi się brać kąpieli. Jest też okienko. I ta łazienka jest od kilkunastu lat, z tego co pamiętam. Wcześniej była inna, była taka bardziej kamienna, taki kwadratowy był otwór właśnie na wannę. Teraz jest no, taka wanienka bardziej przypominająca te nasze, że tak powiem. Strefa. Kolejna strefa jest tutaj, czyli taka umywalkowa, czyli jedna osoba może brać prysznic albo kąpiel, druga osoba w toalecie i trzecia osoba może właśnie tutaj, nie wiem, myć twarz, ząbki.
Także uważam, że jest to świetnie przemyślane, dlatego no uważam, że jest to super opcja właśnie, że jest jedna łazienka, ale właśnie w taki sposób podzielona, że mogą korzystać trzy osoby, a właśnie tyle osób tutaj mieszkało, czyli no dziadkowie i tata, bo tata tutaj też część dzieciństwa spędził. A cały dom w ogóle jest modułowy, w sensie no już te ponad 40 lat temu w ten sposób budowano, że w kawałkach po prostu przyjeżdżał dom i go składano. U nas wydaje mi się, że teraz to się robi coraz bardziej popularne, no ale te, nie wiem, 40 lat temu myślę, że nie, przynajmniej do moich dziadków w Mszanie był, wiecie, tak ręcznie robiony, też dziadek miał bardzo duży wkład właśnie w budowę, a tutaj już wtedy było popularne właśnie takie modułowe budowanie. No, tu jest pralka, oczywiście wrzucamy z góry rzeczy, takich woreczków wkładamy ubrania, żeby się nie zniszczyły i wrzucamy do pralki. Ciekawe jest to, że w Japonii w ogóle się nie segreguje ubrań ze względu na kolory i nic się z tym nie dzieje. Ciekawe. No i z łazienki możemy przejść od razu do kuchni, właściwie z przedpokoju możemy od razu przejść do kuchni. I kuchnia jest taka przechodna, w sensie można wejść tędy. I tutaj, jak widzicie, do jadalni, do salonu też mamy od razu wejście. I to, co mi się podoba też w japońskich kuchniach, to jest ta praktyczność, funkcjonalność, w sensie taki stalowy blat. On jest często w, nie wiem, w kuchniach, no po prostu takich gastro, w restauracjach w Polsce, ale w domu chyba rzadko. Znaczy często są zlewy takie stalowe, ale żeby taki cały blat był właśnie w stali, to chyba się rzadko zdarza. Raczej mamy chyba, wiecie, albo kamienne, albo z konglomeratu, albo z jakiejś sklejki te blaty. A to mi się bardzo podoba. Znaczy nie tylko, że funkcjonalnie, że można po prostu tym kroić i nie wiem, położyć garnek i nic się z tym nie stanie, nic się nie stopi, to po prostu mi się wizualnie to podoba. Wydaje mi się, że naprawdę ładnie to wygląda. I też się fajnie komponuje z taką mozaikową podłogą. Tutaj zobaczcie, jest taki właz. Kosz jest na tym położony, ale to się otwiera i po prostu pod kuchnią mamy schowek. Więc można tam po prostu mnóstwo rzeczy trzymać, nie wiem, ryż czy jakieś inne suche produkty. Tutaj mamy zmywarkę, tu mamy piekarnik. Tu oczywiście mamy, popatrzcie, takie specjalny mini piekarnik na rybkę, żeby sobie ją podgrzać do posiłku. Dziadek ma tak wszystko ładnie tu uporządkowane, a popatrzcie tutaj tablecik, żeby <laughs> się wyświetlały jakieś przepisy albo jakieś filmiki w trakcie gotowania. No, tu mamy lodówkę.
No, więc wydaje mi się, że tak to już bardziej standardowo. O, i tutaj mamy od razu wyjście do ogródka. A tu mamy jadalnię, taką część właśnie jadalnianą. I właściwie ten pokój się praktycznie nie zmienił od ponad 20 lat. Sofa się zmieniła. Była kiedyś inna, taka bardziej seledynowa. Teraz jest taka bardziej nowoczesna. No, mamy śliczny taki obły stoliczek. Tutaj jest takie miejsce właśnie upamiętniające babcię. Jest taka piękna, piękna, egzotyczna podłoga. Bardzo mi się podoba, taka błyszcząca. I tak jak we wcześniejszych pokojach, śliczny sufit. O, może chodźmy na zewnątrz.
もうね。
Powrócili.
あそこあれでしょ。クルスの岬と、そうだ。
Ale gorąco, ja nie mogę. I tutaj popatrzcie na dom. Dom jest kwadratowy. Tutaj mamy pranie. No, w takim słońcu to pranie się wysuszy w 2 minuty. Także nie dziwię się, że dziadek robi codziennie o 5 rano robi pranie. Tutaj mamy ogródek. Ale ubrałam buty. <laughs> Tu popatrzcie, dziadek ma swój ogródek właśnie z warzywami. O matko, ile bakłażanów. Wow, popatrzcie. Ile tych bakłażanów. I to są takie, wiecie, swoje bakłażany. Na pewno są przepyszne. I papryka, popatrzcie, wow. Ile papryki, ja nie mogę. Ale mu to super wszystko rośnie. No, nie dziwię się, że dziadek jest taki zdrowy, jak ma swoje warzywa, więc niepryskane. Wow. A tutaj ciekawe co. Mówił ostatnio, że sadził ziemniaki i cebulę. Nie wiem, nie znam się na tym, szczerze mówiąc. A tu jak widzicie dom z zewnątrz. Ogródek jest taki. A to co za cytrus? Ciekawe. Nie wiem, czy jest dojrzały. Chyba nie jest zbyt dojrzały jeszcze. Chociaż wygląda jak taka duża limonka. Ale być może to jest tak zwane hyuganatsu, czyli taki cytrus właśnie rosnący w tych rejonach. O, i popatrzcie. Dom dziadków.
Jeszcze pokażę Wam z zewnątrz właśnie, jak wygląda wejście. Tutaj mamy miejsce na auta dziadka. Dziadek ma jedną mikrę i taki <laughs> uroczy dostawczak. Jest przesłodki. No. I tu mamy wejście. O, tak wygląda dom. Także to wszystko, co chciałam Wam pokazać. Dajcie znać w komentarzach, czy podobał Wam się taki home tour, czy podoba Wam się dom. Według mnie jest świetnie przemyślany i też ładnie tak jakoś klimatycznie wygląda, ale też czuję się w nim takie ciepło, taką autentyczność, także bardzo lubię tu wracać. No, mam nadzieję, że jeszcze uda mi się nagrać dla Was jakiś filmik z Japonii, a tymczasem my się zbieramy, już na mnie czekają, także do zobaczenia.